Wylosowałem losowy temat i zrobiłem go w 10 sekund, w minutę i w godzinę. Zapraszam do materiału. Okej, dobra, jesteśmy już na naszym Discordzie, gdzie wylosujemy sobie temat za pomocą bota. A jeżeli sami chcecie przetestować, to macie link w opisie do naszego Discorda. Tam jest też akurat konkurs na darmową kopię Aseprite'a, więc no dlaczego nie? Okej, dobra, wpisujemy sobie temat i uwaga, zobaczymy, co nam wylosuje tym razem bot. Wrak. Kurde, może być z tym ciężko. Ale dobra, przechodzimy sobie teraz do naszego Aseprite'a i zobaczymy, co uda nam się zrobić w 10 sekund. Okej, dobra, jesteśmy w naszym Aseprite'cie. I tak, 10 sekund na zrobienie wraku, no to nie będzie zbyt dobre. Ale dobra, co? Ja sobie przygotowałem timer i co? 3, 2, 1, start. Dobra, rysujemy sobie jakoś tak na pewno. Tu zrobimy maszt i coś takiego. Niech to będzie białym. A 11 sekund chyba było, czy coś takiego. No dobra, to <laughs> jest nasz wrak w 10 sekund. Moim zdaniem wygląda przepięknie. I co, zapraszam was teraz do jednej minuty. Tam też może być ciekawie. Okej, dobra. Przechodzimy teraz do jednej minuty. Przygotowałem sobie timer i więc dobra. 3, 2, 1 i start. Okej, zrobimy sobie taki podłużny i teraz go sobie lekko obkręcimy. Okej, mamy jakiś taki efekt. Tutaj może zetniemy tak lekko na rogach. Dodamy jakiś kadłub taki prosty i tutaj maszt. Pocieniujemy to troszeczkę. Cały czas muszę zerkać na nasz timer. Tu dodamy takie jakieś proste cienie. Dobra, i też tu zróbmy na przykład taką jakąś takie pocieniowanie i tu możliwe, że troszkę rozjaśnimy. Już chyba nam zabraknie czasu, więc nie wiem, wypełnię to wodą i jeszcze można tutaj dodać piasek na pewno i się pogubiłem trochę. No dobra, to już w sumie nic za wiele nie zrobię. Mamy minutę i tak się prezentuje nasz wrak. No też nie jest za bardzo piękny, ale w sumie przejdźmy do tego najciekawszego, czyli zrobienie wraku w godzinę. Okej, witam was teraz w godzinnym challenge'u, gdzie troszeczkę postanowiłem zmienić koncepcję, ponieważ jakoś tak nie czułem, żeby to fajnie jakoś wyszło. Jakbym narysował znowu wrak statku, taki pod wodą, to zrobiłem po prostu wrak samochodu. Jakiś takiego, wymyśliłem sobie minivana i po prostu zrobiłem sobie taki wrak, później dodamy do niego scenerię. Jeśli chodzi ogólnie o efekt końcowy, to jestem średnio zadowolony. Tutaj weszła bardzo mocna presja czasu i też popełniłem parę błędów, takich znaczących, których może opowiem później. Ale co, no tutaj już widzicie, że sobie pokolorowałem, to zaczynam tak mniej więcej cieniować i tutaj sobie postanowiłem, że zmienię paletę, ponieważ nie chciało mi się dobierać własnych kolorów, to przeszukałem troszeczkę Lospeka i znalazłem jakąś taką lepszą. Tutaj, bo mi się już troszeczkę nudziło i chciałem się odrelaksować, to po prostu sobie zmieniłem te kolory, zmieniając po prostu farbę za pomocą przycisku Paint, nie? Który macie pod G. Wiem, że można to zrobić po prostu za pomocą Replace i to byłoby lepiej, ale tak mi było prościej po prostu. Tu już dodaję parę detali. Nie do końca też jestem zadowolony z tych detali, bo to miała być taka zdrapana farba, coś takiego, no ale nie widać tego na pierwszy rzut oka. No i też tutaj to cieniowanie mi tak średnio wyszło. Dodałem takie jakieś porosty. To miały być bardziej takie porosty dżunglowe i tak dalej. Finalnie to średnio wyszło, bo dodałem tematykę pustyni, więc no troszeczkę się z tym gryzło, prawda? Tutaj sobie dodałem takie usunięte koło, takie wiecie, odpadnięte koło, tutaj sflaczałe koło, żeby to faktycznie wyglądało jak taki wrak. Parę oczywiście detali i tak dalej. No i tu już sobie myślałem dosyć długo nad tym, co mogę w ogóle zrobić, w jakiej to scenerii. Na początku myślałem nad coś post-apo, taki wiecie, takie miasto, ale troszeczkę za mało czasu miałem, więc zrobiłem z tego pustynię. Tutaj parę wydm dodałem, chciałem to jakoś oddzielić, ale finalnie to średnio wyszło i to usunąłem. Tutaj dodałem troszeczkę anti-aliasingu, tutaj też jakąś wydmę koło auta. Finalnie to po prostu zmazałem wszystko. To już była jakaś próba narysowania kaktusa, ale ta paleta po prostu była dziwna i nie chciało mi się szukać własnych kolorów, więc po prostu przeszedłem do detali, do detalowania pustyni. Pustynia mi sama w sobie nawet fajnie wyszła, tak szczerze, muszę przyznać.
Było ok. Troszeczkę za mało czasu, tak szczerze, bo bardzo dużo myślałem, nie miałem takiej obranej tematyki. Wszystko rysowałem na bieżąco, przez to ta godzinka no nie była super. Tutaj już przeszedłem do nieba, chciałem dodać jakieś takie właśnie sobie ten, ale postanowiłem później to zmazać. Chmurki nawet fajne, troszeczkę mogłem je lepiej pocieniować. No i tu już wpadłem na najgorszy pomysł, jaki może być, ponieważ chciałem zrobić taki efekt ciemni, co już podchodzi pod taki modern pixel art, gdzie po prostu robicie coś i zmieniacie opacity. I to nie jest zbyt dobra jakby technika, lepiej to robić po prostu za pomocą kolorów. No finalnie z tego nie zrobiłem i zostawcie suba, pamiętajcie. Tak więc prezentuje się efekt finalny. Nie jest on zadowalający, ale mam nadzieję, że wam filmik się podobał. Jeżeli wam się podobał, łapka w górę, subskrypcja i dołączajcie do naszego Discorda. Link w opisie.